Poranek 16 października. Dzisiaj od rana miałem w planach sobie polatać, więc gdzieś tam sobie wcześniej wstałem. No i gdzieś tam w prognozach było, że mogą być delikatne mgły. No ale potem jak zobaczyłem o 6:30, jak to wygląda, a w Warszawie mamy dobrą rzecz, że po pierwsze są kamery na Narodowy i od strony Narodowego w kierunku centrum, a żeby sobie badać wysokości mgieł, są kamery, które gdzieś tam podglądują sokoły na Pałacu Kultury, więc z bardzo wysokiego pułapu jest dobry widok. Jak już widzieliście w intro, pierwsze loty za mną na kinie Femina. Dosłownie kilka ujęć sobie nagrałem, ponieważ ta warstwa była ciut za wysoko tutaj, ale od prawej strony, od strony Woli było widać delikatne prześwity, więc z mgłami to jest tak, że czasami reaguje się bardzo na bieżąco. I to, co sobie zaplanowałem na dzisiejszy poranek, bo jak zobaczyłem wczoraj na prognozach koło południa, że miały być mgły, to mówię super, będą mgły. Ale potem z meteogramów wychodziło, że te mgły nie będzie, nie będzie. Po czym dzisiaj rano koło godziny 7 po prostu Warszawa na wszystkich kamerach stała się biała. I taki stan trwał gdzieś do godziny 8:15, po czym te mgły dosłownie w ciągu 10-15 minut zaczęły schodzić z dół, więc padła szybka decyzja, że jednak dzisiaj wychodzę łapać mgły. W tej chwili z kina Femina idę sobie powoli pod Ratusz na Woli, tak jak zgodnie z tym, jakie były tam prześwity. No i tutaj będę sobie szukał kolejnych fajnych kadrów. Teraz już trochę spokojniej mogę sobie pochodzić, ponieważ już widzę, że od Woli tutaj to nie będzie to, na co wszyscy jednak czekają. Uśredniając tam raz, dwa razy do roku. Zdarza się, że ta mgła po prostu rozlewa się, jakby mleko wykipiało, która się ścieli na wysokości 80-100 metrów. Robi piękne odcięcie dla wieżowców. To, jak ta warstwa mleka po prostu sobie płynie, jakby powiedzmy po ziemi, to jest coś pięknego. Dzisiaj już widać, że takich warunków nie będziemy mieli, bo już to wszystko się rozeszło. Następny przystanek dzisiejszego poranka to Rondo Radosława. Złapania mgieł prawdopodobnie to na wszystko, chyba że naprawdę coś na Wiśle jeszcze tam uda się złapać. A teraz wracamy do początkowego planu na dzisiejszy poranek, czyli jesień, bo już widać na drzewach, znaczy już było widać na poprzednim odcinku ze Starego Miasta, że ta jesień już się przybija. Po drodze na Rondo Radosława jeszcze malutki przystaneczek na skrzyżowaniu Alei Jana Pawła z Anielewicza, ponieważ wzdłuż całej Alei Jana Pawła praktycznie ciągnie się taka długa aleja drzew, która w jesieni Po prostu pięknie barwi się na żółto. Z tego co patrzę, jeszcze część drzew walczy, walczy, walczy. Ale te osiedla tutaj dookoła, to wszystko jakie to robi się takie kolorowe, piękne. No i jakby jest to też bardzo fajna miejscówka na zdjęcia, bo tak naprawdę z każdego wyjścia, co gdzieś tutaj sobie startowałem, to wracałem z całkiem fajnym kadrem. No, oczywiście musiałem się super przygotować do odcinka i aparaturę miałem naładowaną przy pierwszym starcie w 45%. Po wylataniu jednej baterii do 50% już na chłodzie bateria spada do 23%, więc mam nadzieję, że uda się. <laughs> Pomimo tego, że jest względnie ciepło, tak około 5-6 stopni, to ja już śmigam w rękawiczkach, ponieważ ze względu na to, że lubię chodzić jakby, wiadomo, też sobie i podjeżdżam czy tramwajem, czy autobusem, ale najczęściej jakoś te spacery to robię sobie z buta. Jeszcze przy tej temperaturze nie masz takiego problemu, ale przy jakimś mrozie większym, tak jak sobie spaceruję, tak ręce raz przemarzną, to już potem jest ciężko z lataniem, bo już palce kostnieją, no i niestety lata się dosyć słabo. A więc dbajcie o swoje ręce, bo w pewnym sensie jest to narzędzie waszej pracy przy lataniu dronem. Rondo Radosława, czyli jeden z takich fajniejszych spotów na latanie dronem w Warszawie, z tego względu, że macie na luzie polatanie do 100 metrów, a jeszcze przy okazji tego, jak mamy teraz jesień, cmentarz Powązkowski, jak on się zazieleni, zapomarańczowi, to po prostu z drona pięknie to wygląda, jeszcze w połączeniu z tym kościołem, który gdzieś tutaj jest przy samej ulicy Powązkowskiej, to po prostu coś pięknego. Dlatego nie przedłużam i łapcie kadry z Ronda Radosława. Ogólnie ta ławka, na której jestem, w sumie jedno z fajniejszych miejsc startowania tutaj, jeszcze po drugiej stronie ronda jest jedna ławeczka. Oczywiście mówię o tych miejscach, gdzie można sobie usiąść, bo jakby ja zawsze szukam miejsca, żeby sobie usiąść. Dalej iść, tam byłem ostatnio. Ajajajajajaj. Na razie na jesień planuję sobie 3-4 takie dronospacerki, tak jak teraz, a potem z tych dronospacerów oraz oczywiście z wyjść, których wy nie będziecie widzieli. Na koniec jesieni, czyli pewnie tak w połowie listopada, jak już liście zaczną w większej ilości lecieć, to wtedy skleję taki 3-4 minutowy film z takiej jesiennej Warszawy.
Myślę, że może być całkiem przyjemny. Mgieł nie będzie, słońce delikatnie pali, ale to jaki tutaj okolica tych lasków ma klimat, naprawdę jest całkiem przyjemnie. Ja sobie teraz spaceruję na Cypel przy jednej z plaż po prawej stronie Wisły, skąd sobie wystartuję. Pomimo tego, że słońce pali, to złapię sobie jeszcze kilka ujęć tutaj z zoo, a potem na sam koniec podejdę sobie do Parku Praskiego, gdzie będę miał Wam do pokazania jeszcze jedną małą niespodziankę. Ja bardzo lubię sobie pospacerować po Warszawie, tak jak dzisiaj. Tak naprawdę jedyne użycie transportu, które było, no to żeby przekroczyć Wisłę w jedną stronę i w drugą stronę. Ja lubię taką pogodę, tak jak jest teraz. Jak się spaceruje, pierwsza rzecz, trzeba jakby mieć na to czas, tak? Bo wiadomo, że środkami komunikacji jest szybciej, ale po prostu widzę więcej, bo jak jedziesz transportem publicznym, to jest trochę jak z jazdą na miejscu pasażera samochodem. Pomimo tego, że przejechałeś i widziałeś całą trasę przez szyby, to czasami nie kojarzysz tego, że jednak tutaj gdzieś się jechało. Po drugie, idąc z buta, pod kątem dronowania można gdzieś tam sobie wyłapać nawet z ziemi, gdzieś tam potencjalnie ciekawe spoty, no i potem sobie je na spokojnie gdzieś tam wypróbować w przyszłości. A ostatnią rzeczą jest to, że no po prostu dla zdrowia, tak? Jak się trochę z rana pochodzi, tak jak dzisiaj, no to no chyba, że są to wschody letnie, gdzie trzeba wstawać o 3:30, no to wracasz o godzinie 6, 7, jest <laughs> i trzeba sobie z godzinki zrobić resetu. Ale tak jak dzisiejszy wschód, już te jesienno-zimowe wschody, to już są pobudki koło 6:30, czyli tak normalnie tak naprawdę. I po takiej porannej aktywności, tak jak ja dzisiaj mamy 5,5 tysiąca kroków, czyli pewnie jak dojdę do domu, to będzie koło 7, 7,5. No to taka fajna rozgrzewka i trochę baniak inaczej pracuje. Oj, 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 oj. Twarde, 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 twarde. Ja już jestem na jednym z cypli po praskiej stronie Wisły. Za chwilę wyłoni się panorama. Pomimo żarówy nie jest źle. Tam ogólnie za plażą jest jeszcze jeden cypelek, ale trochę krótszy i prawdopodobnie trochę łatwiej na niego wejść. Na tym cyplu jestem pierwszy raz, bo zazwyczaj jak gdzieś chodziłem na cypel, to od strony tam dalej przy Narodowym, jak jest most średnicowy, to tam jest spoko miejsce, żeby sobie połapać pociągi, a tutaj jakoś nigdy nie trafiłem. Idąc od strony mostu Gdańskiego, czy troszeczkę krzaków jest idąc tutaj na cyplu, ale od strony Pragi tutaj plażą, idealne dojście, fajne miejsce na start, polecanko.
Dla wszystkich ciekawskich, jak brzmi rozładowujący się kontroler, mniej więcej brzmi to tak. Na dłuższą metę nie idzie wysiedzieć. Na szczęście jest możliwość wyciszenia go, bo tak to byłoby ciężko. Najlepsze w sumie jest to, że na wszystkie wyjścia zawsze noszę ze sobą awaryjnego powerbanka. No bo tak właśnie tak jak dzisiaj, może zdarzyć się zapomnieć podładować kontroler albo coś i loty się skracają. Złapałem tutaj kilka ujęć dookoła. Ładnie tutaj rodzina łabędzi sobie za mną pływa i też mają swoje ujęcie. Do Parku Praskiego z dronem już nie będziemy szli, bo ten kontroler się odładowuje. Jednak tak jak już patrzyłem, kilka ujęć też mieliście, że jeszcze ten Park Praski tutaj walczy i damy mu trochę czasu. Jak siedzę na tym cyplu, już te słońce zaczęło delikatnie prażyć. Już mi przynajmniej zrobiło się delikatnie za ciepło, no bo dzisiaj był ten pierwszy dzień, kiedy zestaw jesienno-zimowy wjechał. Termogóra, termodół, czapeczka też już taka nie z daszkiem, żeby uszy nie marzły. A w kieszeni są jeszcze rękawiczki i kominiarka. Na szczęście dzisiejszy ten poranek był taki jeszcze względnie fajny, jeszcze nie mroziło, ale tak jak na początku tego roku byłem na spacerze, gdzie sobie tam nagrałem rolkę i zrobiłem kilka zdjęć na Pradze, przy Stadionie Narodowym. Chyba pijalnię Wedlo złapałem z tego co pamiętam i skończyłem przy Moście Świętokrzyskim. Zeszło mi się tam z półtorej godziny, ze dwie, tyle że trafiłem akurat na jeden z mroźniejszych dni. I było wtedy chyba, jak byłem po Stadionie Narodowym, 12 albo 13 kresek na minusie, to uwierzcie, że naprawdę, jeżeli ja jestem typem spacerowicza, to żeby się dobrze ubrać, żeby nie zmarznąć, a w szczególności zadbać o ręce, czyli tam jeszcze była druga para rękawiczek, bo w tych cienkich oczywiście gdzieś tam delikatnie można sobie dziobać po ekranie i jakoś tam to działa, ale już z doświadczenia wiem, że przy takim 10-15 stopniowym mrozie, jak już raz położycie ręce i nie będziecie mieli gdzie ich zagrzać, to kieszenie mogą nie pomóc, bo przy następnym spocie, przy następnym locie dosłownie w ciągu chwili już paluchy kostnieją. Najbardziej skrajny przypadek, jaki do tej pory miałem, to było chyba 2 lata temu w Zakopanem, jak byłem. Tutaj gdzieś wam się wyświetlą zdjęcia z Instagrama i wtedy z rana, jak dobrze pamiętam, było minus 24, a ja miałem tylko takie grube rękawiczki, czyli jeżeli chodzi o gdzieś tam taką zręczność i czułość, jeżeli chodzi o drążki, no to było bardzo słabo. Na szczęście byłem samochodem, no i gdzieś tam się udało, no ale to była kwestia 5 minut i palce już były do wymiany. Kolejna sprawa, jeżeli chcielibyście taki odcinek odnośnie latania w zimę, bo to, co jest w instrukcji, sprawdziłem sobie na szybko, akurat Mavic 3 Pro ma minus 10 stopni, temperaturę gdzieś tam operacyjną, ale nie macie się co bać, można latać w zimie, tylko trzeba zadbać o kilka rzeczy, szczególnie o prąd, czyli baterię. No ale to jeżeli chcecie, to dajcie znać w komentarzach. Krótki taki odcinek na temat latania w zimę.
Mogę dla Was nagrać? Zgodnie z tym, co mówiłem, przed nami ostatni przystanek. Miejsce w pewien sposób, gdzieś tam przynajmniej jak czytałem, podobno kultowe. Na warszawskiej Pradze, zaraz przy Parku Praskim, czyli praska budka z czeburekami, z haczapuri. Nie będę ukrywał. Już koło godziny 11 delikatnie zaczęło mnie ssać, dlatego bon appetit. Gorąco jak diabli. Akurat wziąłem sobie mięserem i mięsem, tak jak ludzie mówią. Taki comfort food fajny, pomimo tego, że ten pieróg jest duży, to jest w takiej formie, że możecie go sobie wziąć na wynos i nawet jeść go idąc. Tłusty, wątroba będzie miała wam za złe, ale naprawdę za tą cenę 12 ziko to jest całkiem fajne na przekąskę, super, polecanko. Tylko pamiętajcie, że musicie liczyć się z tym, że będziecie stali w kolejce. Pomimo tego, że byłem zaraz po otwarciu o 11, to już przede mną było 4 osoby, no ale czekałem około 5 minut, więc całkiem sprawnie idzie. Ja sobie dokończę tylko gagatka. A Wam, jeżeli ten odcinek się podobał, to zapraszam do zostawienia subskrypcji, komentarza, lajka. Jeżeli macie jakieś pytania, uderzajcie. Jeżeli jesteście ciekawi, co poza ujęciami, które widzieliście na tym filmie, udało mi się złapać, to zapraszam na swojego Instagrama, do którego link macie w opisie. Do następnego. Cześć!